Ostrość jest. Moje poranne must have. To niekoniecznie, ale to jest takie must have. I to też jest must have. Gdzie tutaj kadr dać się na siebie? A już odwróciłam kamerkę. Nie będę siebie widziała. Trudno. Dosłownie przed sekundą, przed chwilą się obudziłam i chcę się podzielić <clears throat> tym obrazem, który przyszedł do mnie chwilę przed przebudzeniem, znaczy chwilę po wstaniu z łóżka, bo już nie spałam wtedy. I to gdzieś się pojawiało już jakby wcześniej, przed zaśnięciem, ale rano się skrystalizowało. Mianowicie chodzi mi o to, że my na tej ziemi doświadczamy w sumie dwóch stanów. I każdy z nas, myślę, jest i w jednym, i w drugim, tylko chodzi o wybór tak naprawdę. Chodzi mi tutaj o bycie w sercu i bycie w umyśle. I wow, właśnie, to co mówiłam wcześniej o tym wahadle, że my doświadczamy w pewnym sensie tych skrajności, albo jesteśmy całkowicie w sercu, albo jesteśmy całkowicie w umyśle i wykluczamy jedno albo drugie. I robimy tak ze wszystkim. Robimy tak, że albo mężczyźni mają prawo głosu, teraz tak bardzo uogólniam, ale żeby to przekazać, albo kobiety chcą wszystko przejąć. W sensie takim, że ta energia, chodzi mi bardziej energetycznie, jak to wygląda. I tak samo, tak jakby to miotanie się przez myślę, w ostatnich latach, mogę mówić ze swojej perspektywy, to bycie w umyśle, potem bycie w sercu, więc ja znam tak jakby poznanie tego stanu i znowu wchodzenie w umysł i tęsknota za byciem w sercu i tak dalej. I właśnie teraz widzę, że to wszystko też dąży do tego wyrównania, w sensie takim, żeby nie musieć nic już wybierać. Ale nie o tym. Znaczy tak, nie, to nie chodzi nie musieć nic wybierać, źle to powiedziałam. Nie walczyć, żeby nie było czegoś takiego, że umysł walczy z sercem albo serce z rozumem i cokolwiek z czymkolwiek. Czyli żeby to wahadło się zatrzymało, to z tych skrajności. Ono się zatrzymuje coraz bardziej i gdzieś tam zatrzymywanie się tego wahadła, mówię teraz o tym wahadle tych skrajności, my poznajemy przeciwności, przeciwieństwa.
To one właśnie te przeciwieństwa zaczynają ze sobą korespondować i układać się w taki piękny warkocz, a nie przeciwieństwa. Nagrywa się. Zaczynają one się wtedy układać. Okazuje się, że można to połączyć, że tutaj nie trzeba z tego wychodzić, tylko znaleźć tą współpracę. Nie na takich zasadach, na jakich te skrajności, te dwie rzeczy funkcjonowały wcześniej. Znaleźć nowe, bardzo często nowe, inne formy działania tych samych rzeczy. I gdyby odnieść się do serca i umysłu, to również umysł jak gdyby może się nauczyć swojej nowej roli. Właśnie ta rola, o której powiedziałam, która jest w tytule też filmu, że żeby być strażnikiem duszy, a nie strażakiem, <laughs> który gasi płomień. Tak samo dusza, aby nauczyła się może mówić głośniej, może jakby na nowo zaufała temu umysłowi. Ale w sumie nie o tym chciałam mówić, to znowu poszło jakby gdzieś z jakiejś po prostu innej przestrzeni. Ale pojawił mi się taki obraz rano, że my jesteśmy zanurzeni. Nasza dusza jest zanurzona w oceanie różnorodności. I tak jakby w tym oceanie są takie dywaniki, takie zrulowane małe takie dywaniki i ona tak jakby, ona to widzi, taką tą ogromną różnorodność, albo też właśnie jakieś drzwi. To wszystko jest kolorowe, w zupełnie innych odcieniach. Jedne drzwi jej się podobają, ona właśnie wybiera. Kiedy jesteśmy jak gdyby w tej energii, w tej przestrzeni, to ona wybiera to, co z nią, to, co jej odpowiada, poprzez właśnie odczucia. I ona wtedy podchodzi do tego dywanika i wystarczy, że lekko go dotknie, popchnie i on się zaczyna rozwijać. I tam nie trzeba wielkiej filozofii. Tak samo te drzwi, one są otwarte. Dusza to wie, że przez te drzwi wystarczy przejść i tam wszędzie są drogi. To nie jest tak, że tam są jakieś, wiecie, tak jakby... To są drogi. To są po prostu wystarczy te drzwi otworzyć, żeby przejść na jakąś drogę i ona czuje klimat tej drogi. I ona wie, ona czuje, bo ona czuje, czy ma nią iść, czy to jest warte tego, czy nie. Tak samo, czy ten kolor tego dywanika, czy ten dywanik, to jest ta droga. A umysł jakby w ogóle tego nie widzi. Tak będę sprawdzać, czy się nagrywa. Ale aha, bo mam pusto w sumie już prawie na telefonie.
A umysł tego nie widzi, tylko umysł jakby czeka na jakby takie oświecenie z kosmosu, czyli taki cud z kosmosu, albo on tak, albo czeka na taki cud z kosmosu. Ja oczywiście to przekazuję w tych obrazach, takich trochę takim krzywym zwierciadle, ale żeby to unaocznić. Jakby taki statek kosmiczny miał gdzieś po prostu się pojawić z kosmosu jako takie wow, że taka, wiecie, takie przewodnictwo, rozwinąć te z góry tak jakby tą drabinkę i go oświecić. Albo też, jeżeli nawet zobaczy coś, widzi, znaczy nie, on widzi to. On widzi te drzwi, ale on jakby widzi je inaczej niż dusza, bo on widzi te drzwi i on myśli, kurczę, nie mam klucza. Muszę najpierw obczaić w ogóle, jak ten klucz znaleźć, zrobić, cokolwiek. Albo nie chcę rozwijać tych dywaników, bo powiedzmy myśli sobie, gdzie ja na czerwonym dywanie, bo nie będę rozwijał sobie dywanika, nie jestem żadną gwiazdą. Taki jest umysł. Więc on widzi to wszystko w szarości. On nie widzi jakby tej drogi, która rozwija się po tym pchnięciu dywanika, ani tej drogi, która rozpościera się za tymi drzwiami, bo on myśli tylko o takich rzeczach właśnie, jakich powiedziałam. I wtedy nasze życie jest puste, płytkie. I jedyne właśnie, co nam wtedy może zostać, to czekanie na ten cud z kosmosu, który przyjdzie w postaci jakiegoś, wiecie, jakichś wyższych istot, jakiegoś statku kosmicznego i rozwinie przed nim swój dywanik, którego wciągnie do jakiejś nagle coś wielkiego, do wielkiego jakiegoś odkrycia. Taki obraz przyszedł. Ja sobie zdaję sprawę teraz z tego, jak bardzo ja jestem właśnie osobą, ja nie pamiętam nawet, jak się to nazywa, nieistotne, ale jak ja widzę właśnie w obrazach, ja tak jakby jestem, ja zapamiętuję obrazy dużo bardziej niż słowa. Dlatego też pewnie nie jest mi łatwo uczyć się języków, ale gdybym miała wszystko w obrazkach, jeżeli jakieś słówko jest pokolorowane albo jest przy jakimś obrazie, to ja je wtedy zapamiętam. Więc na pewno nie do wszystkich będą trafiały te moje filmy. Do słuchowców, czy tam do jakichś, nie wiem, jak to się nawet nazywa, nieważne. <clears throat> Także tyle chyba, czym chciałam się podzielić. I mówię to też o tym, bo widzę, co robi mój umysł, jak on właśnie kombinuje, jakie on podsyła za i przeciw, żeby nie otwierać jakichś drzwiczek, żeby w ogóle nie patrzeć tam, bo nie ma sensu, bo i tak nie masz kluczyka. <laughs> Albo gdzie ci do czerwonego dywanu.
Jak umysł nas zagania w takie przestrzenie, że trzeba coś zdobyć, żeby móc pójść jakąś drogą. To nieprawda. To nieprawda. To decyzja tylko tworzy możliwości. Decyzja tworzy możliwości. Decyzja postawienia kroku, pchnięcia najpierw tego dywanika, czy pchnięcia tych drzwi, żeby się otworzyły i zrobienia kroku na tej drodze, kiedy już dusza poczuje, co jest dla niej, to przyciąga, to daje nam możliwości, to otwiera przed nami możliwości, które się pojawiają wraz z tym, że idziemy tą drogą. Tak jest po prostu, a nie tak jak myślimy. Dobra, idę pić moją kawę. <laughs> Póki jest ciepło. Tra, ta, ta, ta.